One, two, three, go. Yeah.
All night show, it's just you and your crowd doing tricks you never seen. I bet that I can make you believe in love and sex and magic. So let me drive my body around you. I bet you know what I mean. 'Cause you know that I can make you believe in love and sex and magic.
Witam Was na mojej kolejnej recenzji. Będziemy recenzować tym razem e, Shisharomę. Coś dziwnego znowu. E, tych shisharom jeszcze mam e, dla Was do przetestowania trzy włącznie z tą, więc jeszcze troszeczkę ich będzie. E, no i tak, e, tym razem recenzujemy znowu smak z miętą, już tym razem ostatni, będzie to BerryMint. Tak oto wygląda opakowanie. E, trochę słabe jest oświetlenie, ponieważ jest zachmurzono, zachmu-, zachmurzenie dosyć, dosyć duże na zewnątrz, mimo że jest godzina jedenasta. Tak wygląda oto opakowanie. Standardowy słoiczek sto dwadzieścia gram, melasa w środku koloru czerwonego. No i oczywiście mamy narysowane tutaj jakieś różne owoce leśne. Chociaż może niekoniecznie to są owoce leśne, ponieważ mam tu jagody, mam tu winogrona, malinę i truskawkę. No i miętę oczywiście, więc tak, palę na setupie Shisha King S K S czterysta czterdzieści. Wąż namor, mały, cybuch nieglazurowany kaja, dwie warstwy folii, dwa kokosy, komin od czasu do czasu. Dobra, jak to pachnie? Pachnie to na pewno miętowo. No i tutaj jest, pojawia się problem, ponieważ na pewno pachnie to owocowo, ale nie mogę określić żadnego konkretnego owocu. Może jagodę i malinę. Może. Ale bardziej bym powiedział, że jest to zapach słodki, właśnie taki bardziej, bardziej słodkawy zapach. No i na pewno bardzo mocno pachnie miętą. Jest to bardziej landrynkowy zapach niż, niż zapach prawdziwych owoców, więc jeżeli ktoś lubi takie smaki, jak najbardziej. Teraz jest aktualnie dostępny shisha, Shisha Roma jest dostępna na shisha sklep kropka p l za trzynaście złotych z tego co pamiętam. W każdym bądź razie jest jakaś dobra promocja, więc jak macie ochotę na takie kamyczki, jak najbardziej zapraszam na shisha sklep kropka p l i dziękuję za podesłanie mi BerryMint do zrecenzowania, więc palimy. Chmury dosyć spore, jak widzicie. No i co by tutaj powiedzieć na temat smaku, ponieważ tak, nie mamy jakby takiego bardzo mocnego orzeźwienia w gardle, ale to chyba dla wszystkich shisharom jest tak, że to orzeźwienie jak jest, to jest już takie dosyć, dosyć lekkie w gardle. Smak jest bardzo słodki, bym powiedział. Może bardzo to nie, ale jest słodki na pewno.
I smakuje praktycznie tak samo jak pachnie, czyli, czyli takimi bliżej niez-, niezidentyfikowanymi owocami. No ja bym tutaj doszukał się właśnie mimo wszystko najbardziej maliny i, i jagody. Nie wiem, nie wiem, czy dobrze to interpretuję, nie wiem, czy dobrze znajduję te smaki, ale, ale właśnie tak czuję, że, że, że coś, coś takiego. No więc y, mamy jeszcze do tego miętę oczywiście, to już chyba wiadomo, ponieważ BerryMint. Mięta nie jest mocna, smak nie jest jakoś mega mocny, ale nie jest też słaby i nie jest też średni. Bardziej bym go porównał do tego przedziału od średniego do mocnego, tak więc yy, dla fanów smaków takich dosyć landrynkowych z, le z, le z lekkim orzeźwieniem mięty jak najbardziej ten tytoń może przypaść do gustu, więc yy, to by było na tyle. Oceniam ten tytoń na yy, siódemeczkę, ponieważ nie jest zły, można go popalić, ale, ale myślę, że nie na jakiś tam dłuższy okres, ponieważ mimo wszystko, jeżeli tutaj jest mięta, to ten tytoń podejrzewam, że miałby tendencję do zamulenia kogoś, więc yy, szczególnie dlatego, że jest właśnie taki dosyć słodkawy, więc to było na tyle. siedem na dziesięć to jest moja ocena. Subskrybujcie kanał i jeżeli macie ochotę wygrać i wybrać sobie yy, właśnie po piętnaście gram, z tego co pamiętam zaoferowałem wam, yy, to możecie wybrać jakąś piosenkę do mojego nowego intra, które mam nadzieję niedługo już zrobić, ponieważ stare mi się już bardzo przejadło. Link będzie w, pod spodem. Więc będzie do wygrania trzy razy Shisharoma po piętnaście gram dla tych, którzy, dla, dla, dla osoby, która powie mi um, utwór R and B, który mi przypadnie do gustu i który potem użyję w swojej, swoim nowym intrze do recenzji. E, Więc myślę, że warto spróbować. E, Zmieniłem trochę zasady, każda osoba ma po jednym typie i, e, i będzie, i jest to wszystko z gatunku R and B. Musi być R and B i tak sobie wymarzyłem, tak chcę. Więc jeżeli mi dajecie jakieś e, utwory, które są załóżmy dance'owe, wtedy ich nie będę brał pod uwagę, ale również jednocześnie tracicie głos, więc warto się zastanowić dobrze, jeżeli macie ochotę wygrać ode mnie właśnie Shisharomę, BerryMint, czy również jak, jak, jakąś inną, którą sobie wybierzecie, będziecie mogli sobie to wybrać. Tak więc to by było na tyle, nie przedłużając. Yy, do następnej recenzji.